Siema. Wczoraj w Białymstoku byłem na tym koncercie trzydzieści Dni Wolności w Białymstoku. Powiem wam, to jest taka totalna propaganda, że mózg dęba staje. Nic dziwnego, że jest takie ogromne parcie na to, żeby ludziom robić pranie z mózgu dotyczące, że Unia Europejska jest naprawdę taka zajebista, cool, nie? Że tyle pieniędzy daje, że otwarte granice. O Jezu. I non stop jakieś y, chore piosenki śpiewali na temat yy, aj, szkoda gadać, no ale z drugiej strony powiem wam tak, to jest zamierzone, to jest celowe, to jest pranie mózgu młodym ludziom, że żeby nie doszło do Brexitu, do polexitu. A ja wam powiem opinię z mojej strony. Yy, Unia Europejska to było naj, najgorsze, największe zło, jakie mogło zostać zaakceptowane przez Polskę, przez Polaków, bo wchodząc do Unii Europejskiej otworzyliśmy puszkę Pandory. Otworzyliśmy drzwi dla wszelkiej maści patologii, seksualizmu, pedofilii, homo, homofilii, dla homosiów i Bóg wie, co tam jeszcze nam wprowadzają. Ob, y, firmy obcego, korporacje obcego kapitału z zagranicy mają najbardziej ułatwione procedury u nas w Polsce. A co innego, gdybyśmy my jako polska firma chcieli eksportować, handlować na terenie innych krajów, to nasze, dla nas, dla Polaków, te poprzeczki są tak maksymalnie do, do, dośrubowane na samym górze, na samej górze, że po prostu polski przedsiębiorca nie ma za bardzo jak yy, wojować na, na rynku europejskim. To tu certyfikaty, pozwolenia i inne maści papierologia potrzebna, a oni tak naprawdę wystarczy jeden papierek lachmusowy i już mogą handlować na terenie Polski. To samo sklepy typu Biedronka, Kaufland, yy, Auchan, yy, Lidl i inne.
Handlują i wyprowadzają pieniądze za granicę, tworzą tak zwane fikcyjne firmy marketingowe, które wystawiają grube rachunki, faktury za usługi, które spokojnie można by było zamówić u polskich firm marketingowych. Ale po co? Trzeba jakoś pieniądze wyprowadzać za granicę, prawda? No, z drugiej strony, to co ja się tam nasłuchałem, to dla mnie to jest podprogowe, podprogowe manipulacja, perswazja, po prostu to jest pranie mózgu ludziom, którzy są zapatrzeni w Unię Europejską, którzy myślą, że jak Polska dostaje te miliardy euro dotacji, to Unia jest czasy, Unia jest zajebista, nie? Tylko nikt nie, nie przewidział jednej rzeczy, że biorąc miliard euro dotacji, my zwracamy osiemset milionów euro tak zwanych w zakupach yy, jako konsumenci, zwracamy te pieniądze dla Niemiec, kupując wszystkie towary z zagranicy. To jest patologia. Ludzie są tak ślepi, że tego po prostu nie widzą. Swoją drogą prawdopodobnie PiS i Platforma dogadali się, że tym razem, w tym roku, na jesieni wybory wygra P O. Czyli znowu zacznie się rozpierducha, znowu zaczną się aferki, innej różnej maści patologie. Sami zobaczycie. To już jest wszystko dogadane jak należy. Bo pamiętajcie jedną rzecz. Oni się gryzą tylko przed kamerami. Oni się gryzą, kłócą się tylko i wyłącznie przed publiką, przed społeczeństwem, przed narodem, który płaci podatki i utrzymuje patologie sejmowe. Oni przed nami udają, ale kiedy już kamery się wyłączają, wszyscy wracają do domów, to oni razem ze sobą się śmieją, piją wódkę i w dupie mają Polaków.
Tak właśnie zachowują się tak zwane szaby goje wobec nas, Polaków. I tak jest od osiemdziesiątego dziewiątego roku życia. Od osiemdziesiątego dziewiątego roku. To, że nie ma okrągłego stołu, to nie oznacza, że nie ma komunizmu, że nie ma układów Magda- Magdalenki. Tam dosłownie jest wszystko. To, to dalej trwa. Dopóki te bydło, które jest w Sejmie i następne pokolenie, to nigdy to się po prostu nie skończy. To trzeba wypalić w pień. Przy samej, przy samym pniu trzeba wypalić i dopiero wtedy układać wszystko od nowa. Bo jak się, bo wiadomo, jak wydra, jak hydra szaleje, obetniesz jedną głowę, to odrasta ci kolejna. Nie bądźmy naiwni, ludzie, nie bądźmy naiwni. Gdybyśmy chcieli tak na dobrą sprawę, to byśmy dawno odsunęli tą patologię od władzy. Już dawno byśmy pożegnali wszelkie problemy, jakie nas dotykają. Już nie wspominając, że socjalizm, fundusze socjalne, pięćset plus, trzysta plus, inne, trzynasta emerytura i tak dalej, i tak dalej. To sprawia, że nasz kraj jest rozpierdalany od środka. Nasz kraj jest rozbijany od środka. Nie trzeba od tego wojen, nie trzeba czołgów, nie trzeba bomb, nie trzeba nic. Po prostu wystarczy tajna agentura prowadzić ludzi do Sejmu, żeby rządzili i oni zrobią swoje, tak? Po co to kurwa komedia? Wystarczy odpowiednie instrumenty, odpowiednia agentura wpływu, tak zwany lobby. A lobby to po tego co wiem, to jest chyba legalne w Polsce, nie? Organizacja lobbystyczna.
Mają prawo wpływać na pewne, mają prawo grube kasy smarować. Po co to? Z drugiej strony, po co agent, agentura, jak można, tak jak Fundację Batorego i te inne w muju, po co to działać? Wystarczy dobra fundacja i sprawa załatwiona. Nie trzeba się tym niczym martwić. Odpowiednie spotkania z posłami, dobre koperty. No cóż, mam nadzieję, że niedługo Polacy się obudzą. Mam nadzieję, że obudzimy się z tego letargu, padniemy w stół i ruszymy do boju, wypierdalając tę patologię z tego chorego systemu. Bo pamiętaj, komunizm jest nadal. I to, ci, to co próbują ci wmówić, to jest czysta fikcja, czysta bajka. Obudź się. Mam nadzieję, że rozumiesz, o co mi chodzi. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego tygodnia, weekendu. Na razie, cześć.